Cześć i czołem, pytacie, skąd się wziąłem? Witam Was w kolejnym odcinku z gry Cities Skylines. W dzisiejszym odcinku zamierzam wybudować osiedle ekologiczne. Każdego nowego widza przypominam o zostawieniu łapki w górę, a także komentarza, a także subskrybowania kanału, aby ten materiał trafił do jak największej liczby odbiorców. Więc zaczynam, więc wracam do rozgrywki. Pierwszą rzecz, jaką chciałem tylko zrobić, to od razu sobie źle zrobiłem. Pierwszą rzecz, jaką chciałem sobie wyznaczyć, to praktycznie chciałem sobie specjalnie wyznaczyć ścieżki, a raczej pewną drogę, która będzie miała konkretne znaczenie w przyszłości. I na samym początku zamierzam wyburzyć to do obecną drogę z rondem, bo trochę zaburza mi na przykład mój architektoniczny plan, więc od razu już się tym zajmuję. Pierwszą rzecz, jaką chciałem od razu zrobić, to jeszcze raz popatrzę na te drogi, żeby mi te kratki dobrze były ustawione. Ale wiem, że tutaj jeszcze jest ta kwestia z terenem, więc od razu jeszcze informuję, że uruchomiłem kolejnego tam moda. Chwila, niech sobie przypomnę, jak się nazywa. Dobra, później tego moda przedstawię, teraz wracam do kwestii tego terenu. Jestem z rozmiarem pędzla. Ten mod trochę utrudnia, bo jak wcześniej chwila, teraz trzeba ten mod zwiększyć. Trochę więcej. No tak starczy. Ustawmy sobie tutaj taką tak. Wow. Bardzo dobrze sobie ustawiłem z tą wysokością. Teraz sobie ustawmy sobie jeszcze tam z ziemią, żeby było w miarę równo. Teraz tu zrobimy takie łagodzenie. Świetnie, już mi się to robi. Dobrze, wracam już do kontynuowania z tą drogą. Na razie zaznaczam tutaj. Wracam właśnie z tym naszym kolejnym jeszcze raz przebudową nowego ronda, żeby było jak najlepiej, żeby ono wyglądało jak najlepiej.
Dobrze. Już wygląda o wiele. Teraz wyznaczymy. Nie, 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 nie. Ja tylko chciałem wyznaczyć jak tutaj. 8? Dobrze. Od 8. Chwila, przecież. Dobra, to zaznaczałem. Co jest nie tak? Przez to, że włączyłem przez tego moda, teraz mam jakieś problemy. No teraz będę musiał włączyć tą anarchię. Idealnie. Idealnie, idealnie, idealnie. Teraz tylko jeszcze najpierw to usunę i teraz poprowadzimy tutaj idealnie drogę. A nie, źle, złą drogę wybrałem, ale to za chwilę się poprawi. Już wracam. Szybko się tym ułatwię. Gdzie to? O, jest, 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 jest. Ojej, na chwilę. Znowu to tak trzeba ustawiać. Ja to chciałem tak normalnie zrobić, a teraz to widzę, że nie mogę. Chwila, przepraszam. Teraz już szybko spróbuję się uspokoić. Dobra, już się sytuacja jest trochę opanowana. Tutaj sobie ustawiam. Włączam już anarchię, włączam tego moda, włączam i włączam jeszcze to przyspieszenie, bo zapominam o tym cały czas i no już naprawione. Teraz już czas już wyznaczyć dzielnicę, nową dzielnicę i już to zaczynam. Jeśli chodzi o specjalizację, to ustawiam sobie specjalizację, że to będzie jeśli chodzi o mieszkalną, to najpierw ustawię, że to będzie dzielnica budynki samowystarczalne i specjalizacja samowystarczalne rolnictwo. Teraz już przechodzę do kontynuowania budowy i zaczynam już budować. Problem z energią. Ok. Jeszcze jeden wiatrak. Jeszcze.
No już tyle starczy. No i wracam już do zagospodarowania tej całej tego osiedla. Więc już czas. Dobrze, teraz zajmę się tym problemem z nagromadzeniem śmieci i najlepszym wiązaniem. Chwilę. Zróbmy pauzę szybką, przestawmy, postawmy sobie. Nie można na wodzie. Taki ładny kamyczek. Na wodzie nie można. Dobrze, tutaj powstanie. Jeszcze raz wrócę do poprzedniej wersji. Pozdrawiam lokalizację. Wracam i czekamy, niech się troszkę się rozbuduje. Ja jeszcze międzyczasie a w międzyczasem jeszcze wypełnię to jeszcze kartkami te tereny.
Osiągnęliśmy kolejny kamień milowy. W następnym odcinku będę po moim mieście będą poprowadzone pierwsze autobusy, a także poprawimy kwestię z drogami. To już na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w następnym. No i cześć!